Siema, siema, witam w czwartej części filmu, gdzie wykonuję niestandardowy montaż odpływu liniowego. No i w końcu zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak na ten moment udało się ułożyć płytki na ścianie i je zafugować, tak samo jak na podłodze. Przed fugowaniem oczywiście odpływ miałem sobie zaklejony, teraz muszę go tylko wyczyścić z resztek fug. No a jak udało mi się uporać z czyszczeniem, to wyciągam sobie rynienkę. No i teraz tak, próbując ją zamontować standardowo, bardzo ciasno wchodzi. I myślę, że może być dosyć uciążliwe jej wyjęcie w chwili, kiedy będziemy chcieli wyczyścić odpływ. Dlatego wymyśliłem sobie, że zdemontuję te chyba nóżki, nie wiem w sumie jak to się nazywa, te plastikowe elementy od rynienki, a samą rynienkę zdystansuję za pomocą dwóch kawałków kafli przyklejonych do odpływu. No i następnie na te kafelki położę sobie rynienkę. Kawałkiem przyciętego kafelka mniej więcej ustawię sobie poziom, tak aby moja płytka w odpływie nie wystawała za te, które są na podłodze. Następnie obkleiłem sobie rynienkę taśmą malarską i tak, aby ewentualny klej, który mi za chwilę wycieknie, nie przykleił się do ściany, czy też do odpływu liniowego. No i tak przygotowaną rynienkę montuję tak, aby taśma zakleiła mi wszystkie szczeliny dookoła. Po prawej i po lewej stronie doklejam sobie jeszcze po kawałeczku taśmy. No i zaczynam wklejać szybciej przycięte płytki. A wklejam je tak, aby zrównać się z poziomem podłogi. No i tak sobie wklejam jedna po drugiej. I wklejam je z lekkim spadkiem do wewnątrz. Aż się uda wkleić wszystkie. No i tak wklejone płytki zostawiłem na dwa dni, tak aby przy próbie wyciągnięcia rynienki płytki się od niej nie odkleiły. A następnie wycinam sobie dookoła klej, taśmę, no i zaraz próbuję wyjąć rynienkę. No, muszę przyznać, że pierwszy demontaż nie jest wcale taki prosty. Klej tam jednak gdzieś jeszcze trzyma.
Ale finalnie sukces. A teraz samą rynienkę obczyszczę dookoła z kleju, a odpływ zostawię do wyschnięcia, tak abym mógł go bezpiecznie zasylikonować. A tak wygląda demontaż wyczyszczonego już odpływu. A jak wszystko już ładnie wyschło, to zabieram się za silikonowanie. Najpierw delikatnie przeczyszczę ręcznikiem papierowym. Tutaj nie będę używał acetonu, bo może mi rozpuścić farbę z odpływu. A następnie dokładnie dookoła obficie nakładam silikon w kolorze fugi. Następnie spryskuję i ściągam gumką. No, a tak już wygląda zafugowany, zamontowany, gotowy do użycia odpływ liniowy. Napisz w komentarzu, co myślisz o takim sposobie montażu i czy Ci się podoba. A ja już będę kończył ten materiał. Dzięki wszystkim za oglądanie i do następnego. Cześć!